Jan Bodakowski, korzystając z uprzejmości wideo Myśli Konserwatywnej, chciałbym Państwa przekonać do ochrony życia nienarodzonych. Współczesna ustawa, którą mamy, aborcyjna, zezwala na zabijanie nienarodzonych dzieci w trzech wypadkach. I pierwszym jest to, że dziecko jest podejrzane, że jest chore. Bardzo często po takim zabójstwie i badaniu zwłok dziecka okazuje się, że dziecko było zdrowe. Drugim wypadkiem jest to, kiedy rzekomo zagraża zdrowiu lub życiu matki. Takie wypadki według opinii ekspertów bardzo rzadko się zdarzają. I trzeci wypadek, kiedy rzekomo złamali przepisy. To jest bardzo szeroka formuła prawna, na przykład stosunek 18-letki z prawie 15-letkim już ma znamiona właśnie takiego przestępstwa. I mówiąc szczerze, nie możemy zgodzić się na to, że ktoś jest zabijany z powodu win swoich rodziców, na przykład, że tata był gwałcicielem. No to nie jest powód, żeby zabić niewinne dziecko. Dlatego trzeba wprowadzić przepisy, które całkowicie ograniczą w Polsce aborcję. Z tematem tym wiąże się też kwestia in vitro. W trakcie tej procedury, która jest wyjątkowo szkodliwa dla zdrowia dzieci i kobiet, też są niszczone zarodki. Jest to taka forma aborcji i też na to nie można się zgodzić. Obecnie trwają dyskusje na temat właśnie zmian w przepisach. Środowiska lewicowe, feministyczne robią wszystko, żeby po pierwsze nie dopuścić do ochrony życia, pełnej ochrony życia nienarodzonych dzieci, a po drugie, żeby jeszcze bardziej liberalizować ustawodawstwo aborcyjne. Nie można na to pozwolić, bo od takiej eugenicznej polityki aborcji, eutanazji, zabijania osób chorych zaczął się nazizm, potem epoka zagłady w obozach koncentracyjnych. A ja mam ze swojej strony taki apel do wszystkich działaczy proaborcyjnych. Jak są zwolennikami aborcji, niech dadzą dobry przykład, niech sami się zabiją i niech dadzą żyć innym. Dziękuję bardzo, Jan Bodakowski.